Cześć, witajcie, pozdrowienia z kuchni w Milarepa Retreat Centrum. Dzisiaj będzie rosołek. W sumie nie było to zamierzone, ale akurat wyszło tradycyjnie na niedzielę. Tutaj się robi wywar. Cebula w piekarniku, najlepiej jest ją nad gazem zrobić, ale mam kuchnię elektryczną, więc nie mam takiej możliwości. Wywar będzie się robił 3 godziny. 4, zobaczę. 3 godziny to jest minimum moim zdaniem na dobry rosół. Tu obok się smaży ryż. Dzisiaj będzie nie z kurkumą, czy kurkumy trochę też będzie, ale głównym składnikiem, główną przyprawą do ryżu jest suszona słodka papryka. Ryż będzie do curry. Przepis na rosół się pewnie pojawi, ale raczej nie wcześniej niż za tydzień, dwa, bo jeszcze tydzień jest odosobnienie, jeszcze jest dużo, dużo osób, dużo pracy w kuchni. Później już pomału zbliżamy się do wakacji, więc myślę, że będę miał czas, żeby parę przepisów dla Was przygotować. Do zobaczenia, miłej niedzieli. Dajcie znać w komentarzach, co Wy dzisiaj gotujecie.